Witajcie kochani. Już dzisiaj na zajęciach będziemy tworzyć niespodziankę, o której powiem Wam o godzinie 17 na naszej grupie facebookowej. Natomiast to, czego będziemy potrzebować, to kolorowe tkaniny. Mogą to być jakieś koszulki, ubrania, których nie nosicie. U mnie jest to bardzo duża ilość tkanin, którą mam w domu, ale jak wiecie, bardzo lubię szyć. Mam do tego też sporo pomysłów. Następnie nici, kolorowe nici, też tak jakie macie. Igły, oczywiście nożyczki, różnego rodzaju sznureczki, ołówek, przyda nam się również. I jakikolwiek kolor, zwykły papier. Jeżeli macie papier w domu, to może to być zwykła po prostu kartka, która nam się przyda. Do zobaczenia. Czekam na Was. Mam nadzieję, że jesteście ciekawi. Ja nie mogę się już doczekać, aż Wam wszystko opowiem. Pa, pa! <laughs>